Wyobraź sobie, że możesz zarabiać na klientach, których nie obsługujesz. Brzmi jak science fiction, a jednak to rzeczywistość w branży transportowej.
O, to bardzo intrygujące. Opowiedz mi więcej o tym narzędziu.
No więc, wyobraź sobie typowego przewoźnika międzynarodowego wożącego pasażerów busem z adresu na adres. Codziennie odbiera dziesiątki, a czasami setki telefonów, zapisuje dane w zeszycie i ręcznie koordynuje wszystkie przejazdy. To jak próba zarządzania ruchem lotniczym za pomocą karteczek samoprzylepnych.
Uch, to musi być koszmar logistyczny. Jak w ogóle można tak funkcjonować w dzisiejszych czasach?
Właśnie. A teraz dodaj do tego fakt, że często musi odmawiać klientom, bo albo trasa nie pasuje, albo bus jest już pełny. To jak wyrzucanie pieniędzy przez okno.
Hmm. A czy jest jakieś rozwiązanie tego problemu? Wspomniałeś coś o tym wcześniej.
I tu wkracza technologia. Wyobraź sobie system, który automatycznie przyjmuje zapytania od pasażerów i kieruje je do ciebie, ale tylko wtedy, jeśli pasażer zapyta o przejazd na twojej trasie. Natomiast jeśli pasażer jest spoza twojej trasy lub nie możesz go zabrać, przekazuje go do odpowiednich przewoźników. Ten system to Bus do Polski i działa jak swego rodzaju, no, powiedzmy, że to taki Uber dla przewoźników międzynarodowych, ale jest lepszy, ponieważ nie decyduje sam o stawkach przejazdu. To przewoźnik ma pełną kontrolę i sam decyduje o cenie biletu dla pasażera.
Wow, to brzmi jak prawdziwa rewolucja. Jak dokładnie to działa?
No więc, przewoźnik ustala swoje trasy i terminy w systemie, zaznaczając na mapie regiony, które obsługuje. Gdy przychodzi zapytanie od pasażera, system automatycznie sprawdza, czy miejscowość wyjazdu i docelowa pasują do regionu przewoźnika. Jeśli tak, super. Jeśli nie, przekazuje zapytanie dalej do innych przewoźników, a przewoźnik, z którego strony internetowej pochodzi zapytanie, dostaje prowizję.
To genialne. Czyli przewoźnik może zarabiać nawet na klientach, których sam nie obsługuje?
Dokładnie tak. To jak pasywny dochód w branży transportowej. Wyobraź sobie, że zarabiasz, siedząc na plaży, bo ktoś inny przewozi pasażera, którego ty nie mogłaś zabrać.
No dobrze, ale czy to nie jest zbyt skomplikowane dla przeciętnego przewoźnika? Wiesz, nie każdy jest biegły w technologii.
To świetne pytanie. I tu jest kolejna zaleta tego systemu. Wystarczy, że przewoźnik skontaktuje się z zespołem Bus do Polski, a oni zainstalują na jego stronie internetowej specjalną wyszukiwarkę przyjmującą zapytania lub nawet, uwaga, agenta A I, konsultanta sztucznej inteligencji rozmawiającego z pasażerami. To nie jest jakiś bot, jakie znamy z poprzednich lat, to wyszkolony wirtualny pracownik przyjmujący zapytania od pasażerów.
Agent A I? Brzmi jak coś z filmu science fiction.
Prawda? A jednak to rzeczywistość. Ten wirtualny pracownik A I dosłownie rozmawia z klientami, przyjmuje zapytania i przekazuje je do przewoźnika, żeby dokończyć rezerwację.
To jak mieć osobistego asystenta, który pracuje całą dobę i nigdy nie bierze urlopu.
To niesamowite. Ale zastanawiam się, czy nie ma jakichś minusów tego rozwiązania?
Cóż, jak każda nowa technologia, i ta ma swoje wyzwania. Niektórzy przewoźnicy mogą obawiać się utraty kontroli nad swoim biznesem lub po prostu boją się zmian. To naturalne.
Mhm, rozumiem. Jak można przekonać sceptycznych przewoźników?
To kluczowe pytanie. Myślę, że najważniejsza jest edukacja i pokazanie konkretnych korzyści. Wyobraź sobie warsztaty, gdzie przewoźnicy mogą na żywo zobaczyć, jak system działa i ile czasu im oszczędza. To jak... Wybaczcie to porównanie, nie chciałbym nikomu umniejszać, ale to jak pokazanie komuś, kto całe życie jeździł konno, jak działa samochód.
O, to świetne porównanie. A jakie widzisz potencjalne korzyści dla pasażerów?
No więc dla pasażerów to prawdziwa rewolucja. Zamiast dzwonić do dziesiątek przewoźników, wystarczy jedno zapytanie. System sam znajdzie najlepszą opcję. To jak mieć osobistego asystenta podróży w kieszeni.
To brzmi jak spełnienie marzeń dla każdego podróżującego.
Dokładnie. A do tego dochodzi jeszcze większa wygoda i szybkość zamawiania przejazdu. Wyobraź sobie, że możesz w minutę w jednym miejscu znaleźć wszystkich przewoźników oferujących przejazd busem na danej trasie. To niesamowita ewolucja znajdowania przewoźnika od plakatów ogłoszeniowych na słupach dwadzieścia pięć lat temu, po ogłoszenia w gazetach piętnaście lat temu, banerów reklamowych na płotach, ogłoszeniach na różnych stronach internetowych, poszukiwania w social mediach przewoźnika. Teraz mamy system, który robi to za pasażera.
Fascynujące. To daje pasażerom i przewoźnikom oszczędność czasu, a co za tym idzie pieniędzy. A czy widzisz potencjał do rozszerzenia tego systemu na inne branże?
Absolutnie. To jest właśnie to, co mnie najbardziej ekscytuje. Wyobraź sobie podobny system dla fryzjerów, mechaników samochodowych czy nawet prawników. Możliwości są nieograniczone.
Wow, to naprawdę mogłoby zmienić sposób, w jaki funkcjonuje wiele branż.
Dokładnie. I to pokazuje, jak ważne jest, aby być otwartym na nowe technologie. To nie jest już kwestia czy, ale kiedy takie rozwiązania staną się standardem.
To naprawdę daje do myślenia. Jakie widzisz największe wyzwania w implementacji takich systemów w innych branżach?
Hmm. Myślę, że największym wyzwaniem będzie zmiana mentalności. Wiele firm, szczególnie tych mniejszych, działa według zasady zawsze tak robiliśmy i było dobrze.
Przekonanie ich, że zmiana może przynieść ogromne korzyści, to jak, no jak przekonanie kogoś, żeby przesiadł się z roweru na motocykl.
A jak myślisz, jakie branże mogłyby najbardziej skorzystać na takim rozwiązaniu?
Cóż, poza transportem, widzę ogromny potencjał w branży usługowej. Wyobraź sobie system dla fryzjerów, gdzie klient wpisuje, jaką fryzurę chce i w jakim terminie, a system automatycznie znajduje dostępnego stylistę. Albo dla prawników. Ładujesz do systemu akta sprawy, system dopasowuje akty prawne, sam pobiera orzeczenia sądów i na żądanie prawnika znajduje sprzeczności w sprawie. Wyszukuje wątki. Pomaga przygotować pytanie dla świadków. Oczywiście ostatecznie o wszystkim na koniec decyduje prawnik, ale to ogromne wsparcie i przyspieszenie jego pracy. Nie musi już przekopywać za każdym razem tysięcy stron akt sprawy. To jak mieć osobistego asystenta dla każdej usługi.
To brzmi jak przyszłość, o której wszyscy marzymy. Ale czy nie obawiasz się, że takie systemy mogą prowadzić do depersonalizacji usług?
To bardzo ważne pytanie. I tu dochodzimy do kluczowego aspektu. Technologia ma wspierać, a nie zastępować człowieka. Wyobraź sobie, że dzięki automatyzacji rutynowych zadań fryzjer czy mechanik ma więcej czasu na rzeczywistą rozmowę z klientem i lepsze zrozumienie jego potrzeb. To jak dać profesjonaliście supermoc do skupienia się na tym, co naprawdę ważne.
Mhm, to ma sens. A jakie widzisz potencjalne zagrożenia związane z tak szerokim wykorzystaniem A I i automatyzacji?
Cóż, jak każda technologia, i ta niesie ze sobą pewne ryzyka. Musimy być czujni na kwestię prywatności danych czy potencjalnej monopolizacji rynku przez duże firmy technologiczne. To jak balansowanie na linie, z jednej strony mamy ogromne korzyści, z drugiej potencjalne zagrożenia.
To prawda. Jak myślisz, co możemy zrobić, aby czerpać korzyści z tych technologii, jednocześnie minimalizując ryzyka?
To kluczowe pytanie. Myślę, że odpowiedź leży w edukacji i regulacjach. Musimy edukować społeczeństwo o korzyściach i zagrożeniach nowych technologii, a jednocześnie tworzyć odpowiednie ramy prawne. To jak budowanie mostu. Potrzebujemy solidnych fundamentów, aby bezpiecznie przejść na drugą stronę.
To bardzo trafne porównanie. A jak widzisz rolę rządów i organizacji międzynarodowych w tym procesie?
Uch, to skomplikowana kwestia. Z jednej strony rządy i organizacje międzynarodowe powinny stworzyć odpowiednie ramy prawne i etyczne dla rozwoju A I i automatyzacji. Z drugiej strony muszą uważać, aby nie hamować innowacji. To jak próba kierowania rzeką, możesz ją ukierunkować, ale nie możesz całkowicie zatrzymać jej biegu.
Fascynujące porównanie. A jak myślisz, jak zwykli ludzie mogą przygotować się na te zmiany?
Myślę, że kluczem jest ciągłe uczenie się i adaptacja. Wyobraź sobie, że jesteś jak surfer. Musisz nauczyć się łapać fale zmian technologicznych, zamiast pozwolić im się przewrócić. To oznacza bycie otwartym na nowe umiejętności, ciągłe dokształcanie się i, co najważniejsze, rozwijanie umiejętności, których maszyny nie mogą łatwo zastąpić: kreatywności, empatii, krytycznego myślenia.
To naprawdę daje do myślenia. Czy masz jakieś końcowe przemyślenia na temat przyszłości technologii i biznesu?
Cóż, myślę, że stoimy na progu fascynującej ery. Technologia, taka jak system Bus do Polski, to dopiero początek. Przyszłość należy do tych, którzy potrafią łączyć ludzką kreatywność z mocą A I i automatyzacji. To jak nauczenie się nowego tańca na początku może być niezręcznie, ale z czasem staje się naturalne i otwiera przed nami nowe możliwości. Kluczem jest pozostanie otwartym, adaptacyjnym i, co najważniejsze, ludzkim w świecie coraz bardziej zdominowanym przez technologię.
Wow, to naprawdę inspirujące podsumowanie. Dziękuję za tę fascynującą rozmowę.
Cała przyjemność po mojej stronie. To był kolejny odcinek Bus do Polski, gdzie rozmawialiśmy o tym, jak technologia zmienia biznes i nasze codzienne życie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.